Cześć! Widzimy, że wykresy funkcji f i g przecinają się w punktach P1 i P2 i wyznacz wektor P1, P2. No to co musimy zrobić? Musimy wyznaczyć punkty P1 i P2, a później wektor. To zacznijmy od tych punktów. To jest przecięcie wykresów funkcji. Jak mamy napisane, że przecinają się w punktach, to znaczy, że te punkty to są rozwiązania układu równań, który wygląda tak. Pierwsza funkcja y równa się x plus 1 i druga funkcja y równa się x kwadrat plus 1, bo to znaczy, że wartości tych funkcji w tych punktach są równe. Czyli możemy z tego sobie wyliczyć. Zacznijmy od x, mamy x plus 1 równa się x kwadrat plus 1. A tutaj z drugiego równania będziemy potem wyliczać y, ale na razie nie przepisuję. Tutaj przerzucamy na jedną stronę, bo to równanie kwadratowe, czyli odejmę x i odejmę 1 i wtedy lewa strona będzie równa 0, czyli będzie x kwadrat minus x i jedynka nam się tutaj wyzerowała. Przepiszmy sobie funkcję liniową, bo z tych dwóch równań musimy jedno sobie chociaż wybrać, a z funkcji liniowej łatwiej będzie nam obliczać y. Czyli jeśli mamy x kwadrat minus x równa się 0, no to możemy sobie x przed nawias wyłączyć. Ja to przepiszę z lewej strony sobie i będzie x minus 1 w nawiasie i równe 0. Drugie równanie dalej bez zmian. Z pierwszego równania możemy sobie wywnioskować, że x musi być równe 0 lub x musi być równe 1, tak, bo żeby jakiś iloczyn był równy 0, no to jedna z tych liczb musi być równa 0, czyli mamy x równe 0 lub x równe 1. Z drugiego równania wyliczamy sobie y, czyli y równa się, najpierw podstawiamy 0, czyli y równa się 0 plus 1, czyli y równa się 1 i tutaj w drugim równaniu y równa się 2. No i teraz mamy wyliczyć, podać współrzędne wektora. Mamy tak, po pierwsze, x1 jest mniejszy od x2, czyli to znaczy, że tutaj to jest nasz punkt P1. Nasz punkt P1 ma takie współrzędne 0, 1, a nasz punkt P2 ma współrzędne 1, 2. I co to znaczy, jak wyznaczyć ten wektor? Wektor to znaczy, to będzie połączenie punktu 0, 1 i 1, 2, czyli jeśli sobie naszkicujemy w malutkim układzie współrzędnych punkty, mamy tak 0, 1, tak, czyli ten punkt jest tu, to jest P1, a P2 będzie 1, 2, czyli będzie tu. I teraz ten wektor nasz to się zaczyna od P1, a kończy na P2, czyli mamy tak. Czyli musimy określić nasz wektor P1, P2, w jaki sposób, jakie jest przesunięcie z tego punktu P1 do P2. I wiemy, najpierw podajemy x.
Czyli przesuwamy się po x-ach w prawo o 1, czyli mamy wartość 1 i potem po y do góry o 2, o 1, przepraszam też, czyli o 1. A jak to wyliczamy? No możemy sobie po prostu odjąć od końca naszego wektora współrzędnej, czyli 1, odejmujemy 0 i wychodzi nam 1, a potem od dwójki odejmujemy 1, wychodzi 1. To wiemy, jaka zmiana nastąpiła, tak jak się przechodziło z punktu P1 do P2. No to teraz drugi nasz przypadek. Znowu mamy układ równań i wyliczamy punkty przecięcia. Tutaj będzie no, x plus 1 równa się minus 2x kwadrat plus 3, y równa się x plus 1. Porządkujemy. Odejmę 2x kwadrat i odejmę 3. Znaczy dodam 2x kwadrat, o, i odejmę 3, czyli mam 2x kwadrat, dodać x. Jak odejmę 3, to tu będzie minus 2 równa 0, i y będzie równy x plus 1. Liczę sobie teraz deltę. Delta b kwadrat, czyli 1 minus 4ac, czyli plus 4 razy 4, czyli to będzie 17. Wynik widzę, że nie będzie za piękny, ale nie szkodzi to matematyka. Pierwiastki też wchodzą w grę, czyli x równa się minus b, czyli minus 1, minus pierwiastek z delty, minus 17 przez 2a, czyli przez 4 i lub x równa się minus 1, dodać pierwiastek z 17 przez 4. I dla tych x'ów musimy wyliczyć oczywiście drugą współrzędną, czyli y. I y to będzie ten x dodać 1. Czyli zobaczcie, mamy minus 1 minus pierwiastek z 17 przez 4, odjąć 1, dodać 1, przepraszam, ze wzoru tego tutaj. I teraz możemy to wrzucić wszystko na wspólny mianownik, czyli to będzie, rozszerzymy sobie jedynkę, będzie minus 1 minus pierwiastek z 17 przez 4 i teraz jeśli to rozszerzyliśmy, było 4, no to tu jest, dodajemy 4 i przedłużamy sobie tę kreskę ułamkową i wychodzi nam minus pierwiastek z 17 dodać 3 przez 4. I drugi y, który będzie do tego drugiego tak x-a przynależał, to mamy y równa się minus 1 plus pierwiastek z 17 przez 4 i jeśli dodam 1, no to wyjdzie mi tak jak podobnie tutaj, tylko że pierwiastek z 17 będzie z plusem, czyli mam pierwiastek z 17 plus 3 przez 4. I teraz patrzymy, który x jest mniejszy, bo tam będzie P1. No to widzimy, że tu jest P1, czyli tu mamy P1 ma takie współrzędne minus 1 minus pierwiastek z 17 przez 4, a druga jego współrzędna to jest minus pierwiastek z 17 plus 3 przez 4 i P2 Będzie równe minus 1 plus pierwiastek z 17 przez 4 i pierwiastek z 17 plus 3 przez 4. I teraz wyliczmy sobie nasz wektor P1, P2, czyli o ile zmieniło się współrzędna z P1 na P2, czyli od współrzędnej P2 odejmujemy współrzędną P1, czyli minus 1 plus pierwiastek z 17 przez 4 odejmujemy minus 1 minus pierwiastek z 17 przez 4. Tutaj sobie już policzę w tym nawiasie, tak? Zobaczcie, to możemy sobie wrzucić na wspólną kreskę ułamkową, czyli będzie minus 1 plus pierwiastek z 17 i odjąć to wszystko, czyli zmieniam sobie znaki, czyli będzie plus 1 i plus pierwiastek z 17 i dzielone przez 4. Czyli to będzie równe minus 1 plus 1 to 0, wychodzą dwa pierwiastki z 17 dzielone przez 4, to od razu sobie skrócę, wychodzi pierwiastek z 17 przez 2. I teraz w drugim przypadku naszym, tutaj będziemy mieli podobną sytuację, tak? Mało mam miejsca, dlatego tak się zaczęłam zastanawiać, gdzie to napisać. A może tutaj obliczę z boczku sobie tak, czyli liczymy. Zaczynamy od y z punktu P1, czyli minus pierwiastek z 17 plus 3 przez 4 i odejmujemy y z P2, czyli pierwiastek z 17 plus 3 przez 4. I to będzie równe. Na 1 wrzucamy sobie na jedną kreskę ułamkową. Odjąć pierwiastek z 17 minus 3 przez 4. Trójki nam się wyzerują i wychodzą minus 2 pierwiastki z 17 przez 4, czyli minus pierwiastek z 17 przez 2. Czyli nasz druga współrzędna naszego wektora to jest minus 17, minus pierwiastek 17 przez 2. Aha, to teraz drugą współrzędną, aha, jeszcze nie do końca, bo nie jest do końca. Drugą współrzędną wektora policzę sobie tutaj na górze, bo tam już nie mam za bardzo miejsca. Czyli biorę sobie teraz y z punktu P2, bo to jest koniec naszego wektora, pierwiastek z 17 plus 3 przez 4 i odejmuję y z P1 punktu, czyli odejmuję minus pierwiastek z 17 plus 3 przez 4. Wrzucam to na wspólną kreskę ułamkową, jest pierwiastek 17 plus 3 i odjąć. I teraz zmieniam znaki, bo odejmuję oba te elementy, czyli będzie plus pierwiastek z 17 minus 3 dzielone przez 4 i z tego wychodzi 2 pierwiastki z 17 dzielone przez 4, czyli pierwiastek z 17 dzielony przez 2. I to jest druga współrzędna naszego wektora. Pierwiastek z 17 dzielone przez 2.